Kurwa, ale mnie bania napierdala. Ach, jakie piękne słoneczko, co ten pedał znowu wyczynia? Muszę przestać chlać denaturat z tym czerwonym obszczymurem. Najlepiej to zrobię coś pożytecznego, żeby o nim zapomnieć. Ej dziwko z Czarnobyla, będę udawał, że tego nie słyszałem i zajmę się robotą, zanim ta lafirynda mi wszystko zepsuje. Ale ta sraczka się fajnie leje i ma bąbelki. Wypierdalaj, już cię nie kocham hehe. Teraz wezmę tego wibrusa, po czym zamoczę go w sraczce i będę no kurwa Picasso. On ma za duże mniemanie o sobie, zaraz mu wpierdolę. Nie no, robota idzie jak z pety strzelił, już mi kac ustępuje. Kurwa mać, dobra, ewakuacja z bunkra przeciwpancernego, hym hym hym, mam tu drugą puszkę sraczki po tragicznej śmierci pierwszej, pora wlać ją do tego nocnika i lecim na Szczecin. Malu malu, hym, trochę jak w przedszkolu, ale chuj z tym. On jest pojebany, ale fajnie, że się czymś zajął po wczorajszej libacji alkoholowej. Cześć skarbie, mam dla ciebie bukiet taboretowy hehe. Zamknij mordę i się nie odzywaj, coś mi tu nie gra. Co się kurwa a, ups, błahahaha, moja pułapka działa, zajebie go, ale zaraz, gdzie spierdalasz? Spierdolił, a to burak jebany, to są drzwi, a to taboret tego żula, a to wiadro, a to żul, zamknij mordę i patrz, mam twoje pedalskie talerzyki, położę je pod gir tego taboretu, no no, przynajmniej raz myślnąłeś, a ja mam sraczkę, więc nie podskakuj. Spierdalaj, teraz wpierdolę się na ten twój niby taboret i jedziemy z tym węglem. Hym, kurwa ua, czy ciebie na serio robili w łóżku, bo mnie się wydaje, że w betoniarze była ha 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 ha. Weź zamknij mordę chujolizie i patrz na ten bajzel. Patrz, mam nowy talerz, jebać twoje talerze z Tesco za pięć groszy, właś na to, no kurwa właś. Jak ja kurwa mam na to wejść? Aha, już wiem, masz teraz tą srakę i przystąp do sekwencji malowania. Fajnie jest, nawet bardzo fajnie, ale coś czuję, że to się spierdoli. No kurwa dobrze czułeś. Zostawię cię na chwilę. Witam ponownie. Masz tu deseczkę i hopo ceglaki z Carrefoura za grosza. Sram na ceglaki, ja mam sraczkę. To już czwarta puszeczka, wchodzę tu i maluję. Mam za krótkie nogi, to nie nogi tylko przeszczepy. Hehe, zamknij mordę bo wpierdol, ja się ciebie nie boję. To walimy solówkę w niedzielę po kościele. Dobra, my się tu kłócimy, a tu normalnie World Trade Center powstaje. Teraz właśnie na to, hym, trochę to za wysokie, helpnij mnie, a może to ty na to wleź. Dobra, wejdę, ale musisz mi pomóc. Jak? Wypnij się jak na ruchańsko, o tak, dobra, ale jak mnie zapakujesz od tyłu to wpierdol. Przestań mi grozić i patrz. Teraz mogę cię rozdeptać. Zamknij ryja i maluj to moją sraczką. Nieładnie. Patrz co przez ciebie zrobiłem. Nie sraj bambusie. Mam tu następną puszeczkę. Trzymaj. Czuję się jak Picasso.
Ej Pało, patrz na moje wargi i dawaj cegły, bo za nisko tu. Dobrze szefowo, ale tak a propos to mógłbyś dupę umyć. A zamknij pizdę, bo wieje. Podkładaj te kloce. Ło kurwa, tempo to my mamy niezłe. Zgodzę się z tobą niestety, że jesteśmy jak megazordy, a więc go go Power Rangers. Coś to kurwa nietrwałe. Znowu wyjebałeś moją sraczkę, zaraz mi dupa przez ciebie odpadnie. Masz tu następną porcję i postaraj się jej nie wyjebać. Spoko spoko, dawaj no to gówno. Hym, nawet fajne uczucie. O kurwa a a a a a, ja pierdolę. Toż to była Hiroshima, na chuj się gapisz, pomóż mi, wypierdalaj, sam serać, dobra, poradziłem sobie, a teraz bierz te jebane w pizdu cegły i, czekaj, mam pomysł. Fajne schodki zrobiłeś podczas mojej nieobecności, no nie ma chuja we wsi, podaj wiadro z zawartością mojej treści jelitowej hehe. Ale to łatwe. Obkręcę to, bo za niskie trochę. Ups, no kurwa mać, czy ty zawsze musisz coś rozpierdolić? Proste, że tak, masz tu kolejne wiadro sraczki i traktuj je jak swoja starą, a ja spadam. I możesz już tu kurwa więcej nie wracać. Elo wróciłem, siema, kręć tą miotłą, dobrze proszę pana. Dawaj dalej. No kurwa jeszcze. Zajebie go. On nie żyje, juchu, nareszcie się udało. No to chuj, jednak przeżył. Co się stało? Coś musiało nawalić z tym krzesłem za grosza, z żabki. Oj oj oj, jestem chory. Masz chore wory, hehe, zamknij dzioba i bierzemy się do pracy. Hym. Mam plan, który znacznie ułatwi nam życie. Oświeć mnie. Honotu, popatrzę na ciebie z bezpiecznej odległości. Fajne, to też, i to, a tym cię zaraz pierdolnę i zobaczymy, czy przeżyjesz. Sam się tym pierdolnij. Wykorzystajmy to w inny sposób. Zbudujmy windę fajną i świetną. Będzie rozpierdalanka na maksa i będzie fajnie, bo ona ułatwi nam malowanie moją sraczką tej rury jebanej w kapsko. Nawet fajnie nam to wyszło i aż dziw, że jeszcze się trzyma. Mam tu kolejną srakę, to fajnie, wlewaj ja tutaj. Spierdalaj. Duże to, kto tam wlezie? Proste, że ty, spoko ziom.
Zakręcaj tym, dobrze siostro. Jeszcze raz, dobra, ale jak jeszcze raz do mnie o górze powiesz siostro, to cię rozpierdolę. Dobra, dobra. No, skończyłem. Teraz to wystawię na aukcji i zdobędę szmal, po czym spłacę moje pornole. Ale jak ci coś zostanie, to dasz mi. Umyj dupę, nic nie dostaniesz za zmarnowanie mojej cennej straczki. I ała. Ty kurwa kurwo wykurwiona, to przez ciebie. Cała robota poszła się kochać w pizdu. Zamknij paszczę, bo ci naszczę. To ty się zacząłeś kołysać jak pizda jebana. Bóg cię ukarał za twoje skąpstwo.